Cześć, z tej strony Kaufland na 6. No i dzisiaj nietypowy odcinek, bo jest coś innego, no ale na sam początek przypominam o loterii Kauflandu, która polega na tym, że robicie zakupy w Kauflandzie, macie paragon, wchodzicie na www.kaufland.pl, wypełniacie anonimową ankietę, a później możecie wziąć udział w loterii co miesiąc do grania 100 razy 50 zł, no i raz 500 zł, to jest bonach, ona trwa do 15 lipca tego roku. No ja przypominam i zachęcam na co? My już przechodzimy do tego, do czego chciałem przejść. No i nietypowy odcinek, bo z pistoletów na takie naboje. Mam ich dużo, to jest Nerfa. No i dzisiaj robimy porównanie pistoletu Nerf kontra jakieś tam podróby. Nie mówię z jakiego sklepu, żeby nie było, ale no to jest Nerf Elite 2.0 Slyshot, a to jest no taki, no ktoś może się domyślać, ale jest spoko, jak na tą cenę zakupiłem, to jest spoko. A ja wam pokażę nasze tarcze. Nie miałem taśmy, więc plasterkami. A co? Co w takim miejscu to już jest dziura. Nie wiem, jak to się stało, ale dobra. No i tu pierwsza, tu druga. Więc bierzemy już naszą pierwszą tą. Ładujemy. Czekajcie. Weźmiemy. Ładujemy. To jest to. I te naboje są w większości z Kika, z Action, z Pepco, z Tediego. Nie, z Tediego nie kupowałem. Wtedy kupiłem ten pistolet. Więc no już go przeładowałem i jest gotowy do strzału. Więc ostrość, halo, ok. Przybliżę wam. Celujemy w tą najpierw. Może nie aż tak. Czekajcie. No o. Może światło wam zapalę. A nie jest to zły pomysł. Może nie tyle światła. Czekajcie. Dobra. To co robi? A to nic nie robi. Czekajcie. Dobra. Nie, to to. <laughs> W końcu. Dobra. No i się odbił. Pewnie nic poważnego się nie stało, no ale ma ten gagatek moc. Kupiłem go w Action też. Bierzemy kolejny nabój. Czekajcie. Muszę włożyć. Przeładować. No i widzimy już kolejny. Teraz w tą u góry.
No i się odbiło. Jak zwykle. Bierzemy jeszcze raz. Chwytamy tak, żeby nie upuścić kamery. Czekajcie. Musimy... O! Skoczyło. Hop. No oczywiście ostrość. A. Teraz strzał z bliska bardziej. Ha! I mamy co. Widzicie? Dziura. Wbicie, tak to się prezentuje. To jest ten nabój, bo są różne końcówki. Jedne naboje mają takie... A zresztą wam pokażę najpierw. Na przykład ten oficjalny z Nerfa. Ma taki gumowy, ten dzyndzelek. A na przykład to chyba z Kika, tak? Z Pepco albo z Action. Jest plastikowe już, nie? Więc my tym plastikowym szczeliliśmy zapewne. No i szczeliliśmy tak, że mamy dziurę. A tylko napastnikowi nic byśmy nie zrobili. Może ja tu pokażę jakoś tak. Nie wiem, czy to tam coś widać. No ale pokazałem. Dobra. Bierzemy jeszcze jeden nabój. Myślę, że tak po 6 minut każdemu pistoletowi poświęcimy. Mniej więcej chciałbym. Już przeładowywuję. No i nie będę usuwał tego naboju, no bo będzie ciekawiej. Teraz z daleka bardziej. Dalej nie mogę, bo już jest szafa, ale chyba zbyt daleko. Ha, no i po nim. Może teraz oficjalny z Nerfa. Zobaczymy jak tam. Czekajcie, muszę przeładować. Dobra, mamy załadowane z Nerfa. No i zobaczymy. Spróbujemy z bliska stąd. Teraz, no też ten. No i widzicie, przez to, że to jest gumowe, odlatuje. No i wylądowało tu. Więc tak to działa wtedy. Dobra, kolejny bierzemy już nie z Nerfa, taki bierzemy, po prostu zwykły. Dobra, teraz to. Podejdziemy bliżej.
Też się odbija. A teraz zobaczymy, co to za nabój był. Plastikowy? Nie, widzicie? Nie wiem, gdzie to kupiłem, ale może pokażę. To jest, o, może tu gumowy. Więc jest parę rodzajów po prostu tego. To się nie da tego odróżnić, ale nakupowałem tego dużo. Wtedy jest 100 nabojów takich żółtych za 25 zł, czyli za jakieś tam 5 euro chyba tam było, nie? Nie pamiętam, ale coś takiego, dobra, próbujemy. Zaś się odbiło. Próbujemy jeszcze raz. Chciałem próbować, aż zaś przebijemy. A i napiszcie w komentarzach, czy chcecie taką serię z tego. Ha! Kolejny strzał i kolejna dziura. Mamy to. Kolejne wbicie piękne. Proszę bardzo. Hopsa. Hop. Czekajcie, chcę wam pokazać. O! Widzicie, bo ja też widzę. O. Dobra. Już minęło 7 minut, więc ten pistolecik odkładamy, bierzemy ten. Widać, że to jest inny plastik, inne wszystko. No bierzemy najpierw naboje, które do tego były i nie pamiętam, które to były, bo je zmieszałem niestety z tym. No ale pewnie były takie same, co wtedy. Więc... O, już mam załadowane, jakie to miłe było. Tak się on prezentuje. Safety High Speed Power Air Gun. Mamy już załadowane. To chyba oryginałem nawet. Chyba tak. Czekajcie. No, to jest chyba oryginał. Nie wiem. Dobra. Tu się ciągnie za ten dzyndzelek. Ja już ciągnę, tylko muszę... Hopsa. Przeładowany. No i najpierw jakiś strzał z bliska, bo to nie ma takiej mocy. Albo najpierw z daleka, żebyście widzieli, jak to w ogóle. Przybliżamy. Nie, bo to wtedy tylko widać pistolet. No i się nie wbiło, odleciało. Teraz bierzemy kolejny. Zobaczymy, zobaczymy. I z bliska, no stąd. I nawet z takiego z bliska się nie wbija. Bo ten pistolet normalnie kosztuje 17, ja go kupiłem za 14. Więc może nie jakaś super przecena, no ale jakaś tam zawsze. Teraz nabojem Nerfa do tego pistoletu, więc zobaczymy, jak to pójdzie. Przeładowanie.
No i niestety odleciało. Więc póki co w przebiciach mamy 2-0 dla Nerfa, więc Nerf, imponujesz. Tak naprawdę no poza filmem trzecie było, no ale nie liczymy w filmie 2-0 dla Nerfa. Jeszcze pod koniec zrobimy ostatecznie starcie, jakby nie. Czekajcie. Dobra. Widzimy się za chwilę, bo mi coś spadło. Dobra, już jestem. Bo spadło mi po prostu. Spadło mi coś. Dobra, nieważne. Już zdążyłem przeładować i załadować, więc strzelamy po raz kolejny. Tam było bodajże 9, 10 minut mniej więcej. Więc jeszcze zostało nam 3 minuty, no mniej więcej 3 minuty z tym pistoletem. No i robimy ostateczne starcie i się żegnamy. Więc no i zaś odleciało. Postawcie tu, nie wiem, 6 łapeczek w górę, jak chcecie kolejny filmik z tego. Nie, musicie się postarać po prostu, nie? A, do wbicia było blisko, bo leciało idealnie. No. Próbujemy jeszcze raz. On nie jest taki słaby, bo tu na tym poddaszu jest okno. Postanowiłem, że a co się stanie, jak strzelę za okno, nie? No i wyleciało tak, że jest na rynnie, więc <laughs> a, kolejna szansa, żeby się wbiło. Niestety. Sprawdźmy ten, bo to jest początkowy, z jakąś super naklejką. On jest z Action akurat. Czyli te twarde są z Action, okej, to już wiem, gdzie kupować, nie? Bo jest jeden miękki chyba, to są... To są, tak. One są z Kika? Nie, bo w Kiku brałem ten. One są nie z Dealza, nie z Kika, nie z Tediego na pewno nie. To chyba są z Kika, tak. One są z Kika na 200%. One są kijowe, bo one jakieś tam... Nie, ja nie wiem, czy są z Kika, ale są kijowe w każdym bądź razie. Podchodzimy bliżej. Próbujemy w ten sposób raz. Aha. Dobra. Nieważne, to tak. No i kolejna zmarnowana szansa. Tak tu się prezentuje wszystko.
I tu leży jeden. No i tam dalej leżą, ale tam nie będziemy już łazić. Przybliżam zaś. Bierzemy no ten kijowy nabój. Taki miękki, zobaczymy. Dlatego to przeładowanie tak długo trwa, bo ja to jedną ręką nagrywam, drugą strzelam. Normalnie to bym miał dwie, nie? Dobra. No i kolejna zmarnowana szansa. Nabój poleciał tuż obok nas, więc weźmiemy go jeszcze raz. Czemuż nie? Hop. Hop. No i już zmarnowana szansa. Dobra. Odkładamy ten pistolet, bierzemy nerfa, ostateczne starcie. Bierzemy nabój ten taki najmocniejszy. Czyli ten taki plastikowy, tylko muszę... No, mam. Ten plastik. Nerf, proszę. Ostateczne starcie. Będziemy trafiać tu. Czekajcie. Żeby trafić tu po środku. Albo tu gdzieś, mniej więcej obok tego naboju. Kto trafi bliżej, kto w ogóle trafi, ten no wygrywa. W sensie ma więcej na plus do tego pistoletu, bo to nie znaczy, że wygrywa, bo może być gorsze akurat teraz mieć szczęście, nie? No ale cóż, przybliżamy. Hop. No i ustalmy, że no blisko dajmy stąd. To jest, tu jestem ja. No i tu jest nasz cel. No, chyba mamy zwycięzcę, nie? Bo już się ładnie wbił. Pokażę. Pięknie, dziurka. Hop. Czekajcie. Robimy hop. Dobra. No to ten odkładamy. Bierzemy Tediego. Chcę znaleźć ten sam nabój. Nie. Tak, mam ten twardy pistolet. No i co? Wątpię, że to wygrasz, ale zawsze jakaś nadzieja. No i po temacie. Niestety podróbka nasza przegrywa. No, niestety, niestety. Wygrywa oryginał Nerf Elite 2.0. Pistolet super jest, polecam go. No i co? Ja wam za dzisiaj dziękuję. Tak się prezentują nasze tarcze. Przypominam o loterii, szczegóły na początku. No i co? Subskrybujcie, lajkujcie. Widzimy się w kolejnym filmie. Pa! A, i zostawcie 6 łapek w górę, jak chcecie więcej.